Tygodniowe hity cenowe w Kaufland, promocje nawet do 100% taniej. Już od czwartku wielkie obniżki na świeże produkty i artykuły codziennego użytku. To dopiero początek tygodnia z mega okazjami. Promocje na słodycze i chemię domową. Czekolady marki Wawel nawet do 100% taniej przy zakupie trzech produktów. Mydło w płynie Luxia tylko 4,24 przy zakupie z kartą. Świeże produkty w atrakcyjnych cenach, ogórek długi 3,99, pierś z gęsi 49,99 za kilogram oraz ser królewski 2,49. Olej rzepakowy 14,97 za 3 litry, czekolada Nussbeiser 6,99, makaron Lubella 3,49 oraz mąka luksusowa złoty 99 przy promocji na drugi produkt. Jednodniowe promocje z kartą Kaufland, oliwa z oliwek 16,49, kiwi 7,49, truskawki 6,99 oraz papryka 9,99. Świeże warzywa i owoce w niższych cenach, cebula złoty 99, ziemniaki złoty 99, jabłka 2,49 oraz marchew złoty 99 za kilogram. Pomarańcze 3,99, pomidory rzymskie 8,99, ananas 10,99 oraz dekoracyjne kwiaty od 3,99.
Z moją gazetką masz wszystkie promocje przy sobie. Przeglądaj gazetki ulubionych sklepów, dodawaj produkty do listy zakupów i kupuj taniej. Pobierz teraz aplikację Moja Gazetka i zacznij oszczędzać. Moja Gazetka. Kupuj mądrze.
Oferta dla miłośników mięsa, noga z kaczki 29,99 za kilogram, żołądki z kaczki 19,99 oraz wątroba 24,99. Chałka z kruszonką 3,99, bułeczki mleczne 7,99 oraz croissant z szynką i serem złoty 99. Pieczywo z piekarni nawet 30% taniej, bułka paryska złoty 99 oraz przekąski na ciepło po 3,99. Boczek klasyczny 2,69 za 100 gramów, boczek w słupkach 3,99 przy promocji na drugi produkt oraz boczek wędzony 5,49. Desery pistacjowe w ofercie specjalnej, sernik pistacjowy 5,49, eklery pistacjowe 12,99 oraz pączek pistacjowy 3,19 z kartą. Kaszę i ryże kupiec nawet do 100% taniej przy zakupie trzech produktów. Passata pomidorowa 4,99 oraz sosy do dań gotowych tylko 4,10 za opakowanie. Napoje herbaciane i energetyczne, Lipton 3,49, Arizona 4,49, Oshee 3,99 oraz kombucha tylko 6,49. Promocja 1+1 gratis na pieluchomajtki Pampers Active Baby przy zakupie z kartą. Pamiętaj, jeśli chcesz być na bieżąco z najnowszymi promocjami, to koniecznie zaobserwuj nasz kanał, a nie ominie Cię żadna korzystna oferta.